Mam nauczkę, żeby się słuchać trenera, no bo ja sobie, przyznam szczerze, trener mówił jedno, a ja sobie ujebałem, że będzie, kurwa, po mojemu będzie dobrze. I to przede wszystkim. Po drugie, też powiedziałem Martinowi tutaj, że mówię, kurde, przyszedłem do was, zaproponowaliście mi tą walkę, siedziałem, mówiłem podniecony, że sobie dam radę, że kurwa ogarniam te obalenia, że kurwa radzę sobie. I to był najgorszy możliwy scenariusz, że pierwszą próbę obalenia po 10 sekundach kurwa jemu się uda. Ja się nie wywróciłem własne nogi na skórce od banana, tylko <laughs> zajebiście mi Phil wszedł kurwa pod cios w tempo. No obalenie zrobił zajebiste, ale trener mówił, że tak będzie. Nie podpalaj się na początku, bo on poczeka, kurde, to jest doświadczony gościu, poczeka, aż usiądziesz na przedniej nodze z ciosem. Nie bij prawych kurwa na początku overhandów, poczekaj, pochodź prawo, lewo. A ja kurde, nie wiem, no kopnąłem tego loła, noga mu się zawinęła, potem trafiłem tego high kicka tak kurde na gardę, ale zobaczyłem u niego, że taki kurwa mu się to nie spodobało. I tak mówię, dobra, jesteśmy w domu, nie? No i kurwa, i nie wiem, no myślałem, wiesz, że takie obalenia z pola, to szczerze mówiąc, jak my robiliśmy wszystkie jakieś czarne scenariusze, to obalenie z pola, to najmniej żeśmy do tego przykładali uwagi za dwie nogi, bo mi to zawsze najlepiej wychodziło. I ja zawsze to najlepiej broniłem, to trener mówi, dobra, tu sobie poradzisz, dawaj, jedziemy kurwa pod ścianę, tu noga, tu ten, wiesz. Nie wiem, no kurwa, no trenera się po prostu nie słuchałem i tyle. I mi mówił do końca. I ja się mądrzyłem. Pokazałem naprawdę mniej niż kurwa czasem niektórzy inni, wiesz, o co chodzi. Rozumiem teraz, no kurde, żebym ja jeszcze tutaj, wiesz, żebym z dwa razy z jakiegoś obronił obalenie pokazał, że umiem, ale no rzeczywiście Phil jest lepszy w zapasach i parterze, bo on będzie zawsze lepszy, nie? Pokazać, że naprawdę w tej stójce mądrze się bije, że kurde, no ja nawet nie było chyba pół rundy na sparingu, żebym ja kurwa leżał tak wcześniej na plecach, wiesz, a zdarzały się różne i zrobiliśmy tego dużo. Też na takiego gościa jak Phil się przygotować zapaśniczo, parterowo, to chyba trzeba z nim po prostu trenować i
Jak ty z perspektywy już samego Phila i tego pojedynku oceniasz ten parter, jego wagę, jak on dociąża w parterze, czy to było doświadczenie nowe dla ciebie i jeszcze z czegoś takiego po prostu nie doświadczyłeś?
tak. Nie doświadczyłem. Ja mam ciężkich kolegów na treningach, ale to jest inny poziom i też nawet inny sposób. On ma taki, kurwa, no inny parter, nie? On to jest gościu, który łamie te wszystkie schematy, techniki i tak, on robi to po swojemu i wykorzystując swoje warunki. No, różnica to jest kolejna, myślę, że też do takiego przeciwnika jak Phil trzeba ważyć i wydawało, znaczy no kurde, no wydaje mi się, że jestem silny i ta moja waga też może czasem być nawet dla mnie plusem, że tam ważę te 110, 111 kilo, ale no na takiego Phila myślę, że jednak te piątka jeszcze takiej mojej suchej masy to by się przydała.